No wiele nie mogę powiedzieć, bo to jest naprawdę absolutny prototyp. Do niczego tu za bardzo go nie można porównać. Napędy silnik jest z Evo dziesięć, a samochód jest obudowany w karoserię Volkswagena Polo, czyli jest to krótsze, wszystko mniejsze, zupełnie inna, inna bajka, inna charakterystyka, ale, ale to nic, bo tutaj nawiązując do tych właśnie yy, zawodników, których niestety między nami nie ma, którym jest poświęcony ten memoriał, czyli Janusza Kuliga i Mariana Bublewicza, oni nigdy nie bali się żadnych wyzwań, zmian samochodów i, i, i każdy dzień dla nich to był wyzwaniem i również sportowym, rajdowym, także, także myśmy też podjęli decyzję, że, że, że staniemy do takiego wyzwania, aby uprowadzić ten samochód tutaj.
Wczorajszy prolog generalnie e, bardzo fajna inicjatywa, super pomysł. E, nie wiedziałem do końca, jak to będzie wyglądać. Wydawało mi się, że będzie po prostu to no jakaś taka przejażdżka. Naprawdę ten, ten prolog był zorganizowany super, bardzo dużo kibiców i super nam się go też jechało, bardzo fajnie.
Bo jak wiadomo, ten odcinek, memoriał e, jest próbą jednego błędu. Jak zrobimy, popełnimy jeden błąd, no to już mamy pozamiatane. Także no, muszę pojechać czysto i szybko.
No pierwszy przejazd, tak jak było widać, wygraliśmy. Drugi przejazd, nastawienie było świetne. Wszystko świetnie nam wychodziło do ostatniej beczki, w zasadzie pięćdziesiąt metrów do mety. Nie wiem, co się stało. Samochód, samochód na nawrocie nam praktycznie zgasł. No, dalej sobie tego nie mogę wytłumaczyć, dlaczego nie popełniłem błędu. Coś nie zadziałało. Taki pech, trudno.
O podsumowanie wczorajszego prologu.
Doskonale zorganizowany, to co bym pierwsze chciał zaznaczyć. No i duży fan z jazdy przy niesamowitej atmosferze.
No, jeśli chodzi o rywali, to tak jak w zeszłym roku, no Mariusz Stec y, przoduje w takich super S-ach, jest naprawdę szybkim zawodnikiem, y, Grzegorz Dul, Waldemar Kluza, to są ludzie, z którymi warto się ścigać i bardzo sprawia mi to dużą przyjemność i satysfakcję. No jak mogę się z nimi ścigać i najlepsze jest jeszcze, jak z nimi mogę wygrać na przykład. E, to tyle podsumowując rywali, a jeśli chodzi o, o przejazdy, były chyba dobre, no czasy mówią samo za siebie, same za siebie.
Jeśli chodzi o twój przejazd.
Jestem niezmiernie zadowolony, cieszę się, bo jednak ten, ten, to pierwsze miejsce to jest taki fajny, fajny prezent na początek sezonu.
No właśnie, a powiedz, jak, jakie plany na sezon? Czy wyścigi górskie, czy jest szansa, że cię zobaczymy na rajdach?
Każdy to pyta właśnie. Na rajdach bardzo z chęcią bym pojechał dla moich kibiców, e, których serdecznie pozdrawiam. E, chciałbym się sprawdzić w rajdach, ale trzeba przyznać, że ja taki jestem przyzwyczajony po górskich i po wyścigach płaskich, że idę na limicie i może się skończyć dla mnie taki rajd dosyć szybko na pierwszym zakręcie pierwszego S-u i po prostu mogę gdzieś przycwaniaczyć. Więc to mogło być groźne dla mnie i dla mojej, dla mojej furki.
Czyli gdzie cię zobaczymy?
Na pewno góry, to jest stuprocentowe, jedziemy i walczymy o mistrzostwo, bo coś zacząłem w zeszłym roku, no ale awaria mnie wyeliminowała, dałem sobie spokój w połowie sezonu.
A w jakiej grupie pojedziesz w górach? Czy to będzie N K dalej, czy...
Tak, nadal N K. Nie, nie kombinujemy, na razie Neczką, jak Neczką zdobędziemy jakiś tytuł mistrzowski, to oczywiście zobaczymy, może przebudujemy Lancera na grupę Open, albo zbudujemy jakieś kolejne auto, albo pożyczymy.
A powiedz, bo pojawiły się na Facebooku informacje, że stworzyłeś stajnię rajdową, serwisową, budujesz jakieś auto, dla kogo, co to za auto i jaka jest twoja oferta dla klientów?
O, oferta jest taka, że to jest y, oferta, pochodzi z Wakat Service, to jest nasz, na, nasz serwis rajdowy i oczywiście otworzyliśmy taką stajnię rajdowo-wyścigową, ale nie tylko, bo obsługujemy też zwykłe samochody, ale głównie ta działalność skupia się na serwisowaniu e, Evo, bo z Evo mam najwięcej do czynienia, już zjadłem na tym zęby i tak dalej, i tak dalej. E, budujemy teraz auta, nawet dwie rajdówki, bardziej wyścigówki do gór, do klasy Open, takie potężne jednostki, tam projekt jest taki, że ma mieć powyżej sześciuset koni bez problemu, plus drugie na seryjnym turbo około pięciuset koni, no, na sportowym paliwie oczywiście. To są lekkie karoserie, ale nie poszerzane, ale lekkie, szybkie, ze stajni Wakat Service.
Kto tym będzie jechał?
Pierwsza osoba to Igor Widłak, a druga osoba to Artur Siudak. To są wszyscy moi znajomi z Kielc, którzy są zapaleńcami tego sportu i, i zbierają budżet, oszczędzają na herbacie i budują samochody.
Dziękuję.
<laughs> Mieliśmy i śnieg, i deszcz, i słońce, i kawałki swojego asfaltu, ale przede wszystkim to jest show, show, które się udaje organizatorom, nie chcę skłamać, ale chyba szósty czy siódmy raz. Dla nas też jest wieliczka fartowna, bo od trzech lat jesteśmy cały czas jak nie pierwsi, to drudzy, więc cały czas sobie hasamy po tym podium. Dla mnie super, już myślimy, jak tu przyjechać za rok.
Powiedz, zanim przyjedziecie tutaj za rok, jakie plany na ten sezon? Eee, pewnie w górach pojedziesz cały sezon. Czy jest szansa na jakieś rajdy? Jakie plany?
Chciałem, chciałem przede wszystkim góry zaliczyć, tak, na takim poziomie jak jeżdżę, czyli Czyli gdzie mam top sprzęt, top obsługę, wszystko jest na najwyższym poziomie i ja staram się na tym nadążać, żeby wygrywać. <laughs> Ale nie ukrywam, tęskni się za rajdami, nie ma co się czarować. Rajdy to rajdy, rajdy to jest bardzo dobry trening, bardzo dużo kilometrów, są testy, jest współpraca z pilotem, długie odcinki. Nie ukrywam, tęskni się za tym. Wiadomo, jest to dość kosztowna, yy, kosztowne zawody, nie ma co się czarować, ale, ale próbujemy.
Powiedz a propos sprzętu i przygotowania na wyścigi górskie. W przerwie między sezonami było ogłoszenie sprzedaży wyścigówki. E, czy to znaczy, że budujecie coś nowego, czy to było na zasadzie takiej, że jak się sprzeda, to dobrze, a jak nie, to, to jedziesz tym dalej?
A tego to wam nie powiem. <laughs> Coś tam nam chodzi po głowie, jak coś wymyślimy, na pewno dowiecie się pierwsi.
A to jeszcze zapytam Cię o Barbórkę Warszawską. Miałeś jechać Wurcem.
Tak.
Eee, czy to był rzeczywiście Wurc i co się stało, że nie dojechałeś?
Wurc mieliśmy wystartować z Marcinem Cichockim Wurcem, ale jak to bywa, zabrakło pewnych cyfer <laughs> na koncie i nie udało się dozbierać tego budżetu, żeby pożyczyć taki samochód, no i niestety się nie udało. Ale nie ukrywam, jest to dalej nasze marzenie, żeby Wieliczka czy Barbórka wystartować takim sprzętem.
No wczoraj pierwsze miejsce, dzisiaj trzecie miejsce. Ku czci i chwale dwóm wielkim kierowcom. Musieliśmy cały czas jechać na limicie. Jechaliśmy, startowaliśmy naszą Enką, którą startujemy w Mistrzostwach Polski. No a tam niestety nie można robić, wyciągać samochodu więcej niż homologacja pozwala, czyli tych, no musieliśmy się ścigać z dużo, z dużo szybszymi, mocniejszymi samochodami, ale mimo to pokaza- pokazaliśmy, że nasza impreza jest na tyle szybka, że i tak jesteśmy w stanie z nimi walczyć. No wczoraj trochę bardziej techniczna próba, udało się wygrać, dzisiaj dużo prostych, no nie było za bardzo gdzie, gdzie tego nadrobić. Trzecie miejsce, jesteśmy bardzo zadowoleni. E, jechaliśmy naprawdę, daliśmy z siebie wszystko.
Powiedz, czy przed rajdem świdnickim planujesz jakiś start, żeby się rozjeździć po asfalcie? Jakie plany?
Być może wystartujemy w rajdzie na Słowacji, zobaczymy, zobaczymy co z tego będzie. Na pewno dwudniowe, dwudniowe testy, również szkoła, szkoła, w której byłem, asfaltowej jazdy, no nauczyła mnie naprawdę bardzo, bardzo dużo. No jak widać efekty, no jesteśmy, jesteśmy w stanie jeździć bardzo szybko i na ten rajd świdnicki naprawdę przygotujemy się najlepiej, najlepiej jak, jak tylko się da i liczymy na bardzo, bardzo dobry wynik.
No, napomknąłeś o szkole, możemy zdrać, gdzie ta szkoła, kto ją prowadzi i, i jak takie zajęcia wyglądają.
No byłem w, szko- w rajdowej szkole we Włoszech u Vittorio Canevy, gdzie się dowiedziałem, że tak naprawdę zupełnie nie potrafię jeździć samochodem, dopiero musiałem się nauczyć, ale wszystko poszło wyśmienicie, teraz naprawdę poznałem wiele, wiele technik innej, dużo szybszej, zdecydowanie szybszej jazdy. No i jak widać już zaczę- zaczęliśmy to wykorzystywać.
Trzysetne straty, tak jak w tamtym roku.
No żal, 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 że nie udało się. No niestety pierwszy przejazd, złe, źle spięte napędy, próbowałem na deszczu, nie jeździłem dawno i no nie wyrobiło na tej beczce i tam żeśmy bardzo dużo stracili. Starałem się teraz odrobić, przejazd fantastyczny, bardzo szybko, wszystko rewelacyjnie, no ale niestety nie dało rady, strata była za duża.
Nigdy nie jest tak, że idzie bezbłędnie, ale, ale impreza super, my się mega cieszymy, że jest kultywu- kultywowana pamięć po, po dwóch wspaniałych kierowcach, którzy tworzą historię tego sportu, jakby, jakby nie było. Impreza się rozrasta z roku na rok, to też strasznie cieszy nas zawodników. Wczoraj mieliśmy urozmaicenie, super prolog. Dzisiaj prawdziwe rajdowe warunki, miks pogodowy, nagle leje śnieg, tu słońce, także, także fajnie. My co, uczymy się autka, poznajemy go w różnych warunkach, z, ze śniegu i ściapy teraz przeszliśmy na asfalt, jest coraz lepiej, także bardzo optymistycznie patrzymy w przyszłość. Super!
Prezes Automotoklubu pan Paweł Owsiński ma jeszcze coś specjalnego, co pojawiło się po raz pierwszy w tym roku.